Siema widzowie, to jest kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj gramy sobie będziemy grać w MC. I słuchajcie, dzisiaj odcinek jest wyjątkowy. Dziękuję wam za wszystkie przyrosty, naprawdę. Ja się tak cieszę, jak to widzę, widzowie. Jak ja widzę, co się ogólnie dzieje na moim kanale, to ja jestem mega zadowolony. Więc puszczam na razie muzyczkę i dzisiaj będzie odcinek z muzyczką, ponieważ będziemy grać w gry. Oczywiście muzyczkę to jest Tobu Turn It Up, jakby ktoś chciał wiedzieć, od NCS. Znaczy Tobu, od Tobu, tylko NCS zrobił release'a. Dobra widzowie, i wbijamy teraz do Minecrafta. Słyszycie, muzyka jest nawet niezła. W końcu ja też czegoś, widzowie, posłucham. Muszę dać niestety w bardzo niskiej jakości, bo mój komp się wtedy pali, jak będę miał, wiecie. Do, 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 do. Patrzcie też, widzowie. 46 subów, 700 wyświetleń. Widzowie, to ja się tak cieszę. Mi to radość po prostu sprawia. I jak co? I jak co? Widzicie, hejterzy, potrafię się cieszyć mimo krytyki. Patrzcie, hejterzy, widzicie? Potraficie się cieszyć mimo waszych negatywnych komentarzy. Tak właśnie się postępuje z hejterami. Patrzcie, widzowie. Sorry, ale mam kilku, co prawda ten film jest najbardziej hejtowanym filmem na moim kanale, ale mnie to nie denerwuje. Flosek +1. Przyznaję rację. Prawda jest taka, że może inni uważają to za słabe, ale ja lubię to, co mi się podoba. I potrafię się cieszyć mimo licznej krytyki na YouTubie. I jak coś, to wszyscy piszą mi, że mentalnie mam 7 lat. A wiecie, co ja im odpowiem? No chyba oni mają po 7 lat mentalnie. Dobra widzowie, sorry za taką krytykę, ale musiałem się do tego trochę odnieść. Ale się cieszę, cieszę mimo tego, że niektórzy mnie krytykują. Załadował się, widzowie?
Wbijamy! Sorry za lagi. Tu? I pamiętajcie, widzowie, serduszko dla was. Oho! Jak ja to widzę, to nie wiem, czy to dobrze świadczy. To lepiej wyłączę. O kurde. Co tu się dzieje, widzowie? Siema. Dobra, zmieszczę sobie w opcjach gry render distance, bo mam 23 chunków render distance'u. O kurna. Gdzie to się zmniejszało? Dobra, video settings. O, jest. Widzicie, patrzcie na mój render distance. Zmniejszam go do 16 chunków. Przez to mi nie laguje. Już aż tak. Co prawda jeszcze trochę będzie lagować, ale może lagować jeszcze. Bo dopiero ledwo co widzowie włączyłem komputer. I sorry, że mi nie było 2 dni, ale no, dosłownie nie miałem zbytnio czasu nagrywać wtedy. Dlatego sorry, przepraszam. Muszę jeszcze bardziej render distance zmniejszyć. Dobra, 10 chunków myślę, że mi wystarczy 10. Jak 8 chunków to jest normal? To ja sobie dam... Patrzcie, widzowie, ja bym sobie dał 2 chunki, to by było źle. Wezmę sobie pomiędzy ten... Wezmę sobie 12 chunków render. No i widzowie, to mi pasuje, mam 12 chunków. Znaczy, na tych 24 chunkach trochę więcej było widać, ale nie znowu aż tyle, żeby mi to przeszkadzało. No i jest drugi odcinek z naszego świata hardcore. No i w tym odcinku co robimy? Budujemy domek. I sorry, że bracia z Minecraft nie wrócili, totalnie o tym zapomniałem. Ale brat mi nie wiem, czy, brat mi nie przypomniał, a ja się czasami zapominam o tym. No czasami zapominałem o tym praktycznie. Przepraszam was za to. Ale tak bardzo mocno przepraszam. No i najpierw dokończmy to, co zaczęliśmy robić w poprzednim odcinku, czyli szukać wioseczki naszej kochanej. Dobra, wiecie co, widzowie? Przyciszę muzykę lepiej, bo ja słyszę bardziej muzykę niż samego siebie. I nie wiem dokładnie, co mówię. A ja wolę sam siebie słyszeć. A nie mam odsłuchu w tych słuchawkach. No chyba, że jak nie podłączyłem do pada od tego Xboxa.
I dajcie znać, czy chcecie ze mną pograć w cokolwiek. Gartika i czy chcecie w ogóle live'a. Napiszcie mi pod moim filmem w komentarzach. Odpowiedź najbardziej lajkowana dostanie ode mnie wystąpienie na odcinku i oczywiście serduszko. Być może będziemy grać w Gartika na live'ie, albo cokolwiek będziemy robić na live'ie. Mam plan zrobić live'a, tylko nie wiem, czy ten live mi wyjdzie. Nie wiem, widzowie, ale szukam wioski dalej. Tymczasowo się wyciszam i macie tylko muzykę. Na razie. Macie sam gameplay, bo ja idę szukać wioski. Widzowie, wioska znaleziona! Nie wiem, ale coś mi ta muzyczka po prostu wpada w oko, widzowie. Takie w ucho mi wpada, Boże, jakie oko. W oko to mi może wpaść jakiś kolor albo cokolwiek innego. Ale nie muzyka. Moja logika poziom 0. Sorry za moją logikę. Dobra, ograbiamy wioskę doszczętnie. Doszczętnie trzeba ograbić wioskę. Zabieramy łóżko. I szukamy miejsca na domek. Widzowie, może ten domek zajmiemy. O, ten domek będzie kozacki. Widzowie, ten domek będzie ulepszonym domkiem. Bo ja pamiętam, że jak kiedyś grałem z moim rodzeństwem na PS4 w Minecraft Bedrock, no nie? To mieliśmy taki domek kiedyś tu. I on był trochę powiększony, trochę go powiększyłem. Bookshelfy i loyalty ma chłop. Jak coś, to bookshelfy może będę kupować, ale loyalty nie wiem, czy kupię. Chociaż lojalność na trójząb. Aha, nie zebrałem łóżka, trudno. Teraz zebrałem, hehe.
Tak naprawdę to śmieszne nie było w ogóle. Wiem, nie jestem wcale śmieszny. Ej, ale duża ta wioska jest. Ej, jakie ładne krzesełko! Lol, widzowie. Ognisko sobie zostawię. Robimy, widzowie, zwiedzanie wioski. Oczywiście, że zwiedzam wioskę. I zostanę w tej wiosce, widzowie, na dłużej. Potem wrócę do mojego domku, widzowie. No i zaczniemy dalej grać. W ogóle od kiedy są Iron Nuggety w skrzynkach? Lol, nawet nie wiedziałem, że są Iron Nuggety. I odpowiadając na użytkownika jakiegoś komentarz, nie pamiętam, jak się nazywasz, przepraszam cię za to, że nie pamiętam, jaka była nazwa twojego kanału, ale chciałem na szybko ciebie wyrecytować i wspomnieć o sobie w odcinku, bo zadałeś dobre, bo dobrze powiedziałeś i ci odpowiem na to. W sensie, że jak mam 1.17, no nie? Spytał się mnie widz, czy gram na 1.16, bo na 1.17 i wyżej się mi komp pali. No i tu masz, widzu, rację. Komp się mi pali, dosłownie się pali. Bo mam 7, bo mam kurde 15 FPS-ów chyba i to jeszcze z muzyką i nagrywaniem włączonym. Na takim render distance bym miał 40. Dlatego, widzowie, no może na 1.17 mi laguje, dlatego nagrywam na 1.16.4. Kowal! Kowal! Widzowie, żelazo. I drugi żelazny kilof. Co to za dom? Aha, to jest ten kartografera. Ej, w ogóle mam kilka pustych map, to... Wezmę sobie też to. Widzowie, wezmę też to, no nie? I widzowie, wracamy do tamtego domku. Na spokojnie, jak będzie dzisiaj głośniej, to przepraszam za głośność, ale musiałem podgłośnić, bo mamy muzykę. Jakby ktoś się pytał, jakie ja mam ustawienia w OBS, na 100 subów podam. Podam na 100 subów podam ustawienia w OBS-ie. O ile się mi uda zrobić poradnik, to na 100 subów wam podam wszystko. Jakie mam ustawienia w OBS-ie, jak nagrywam czym. Uwaga, ustawienia nie są moje. To są ustawienia z neta przerobione przeze mnie. Ja sobie przerobiłem trochę ustawienia. Z neta. Taka delikatna przeróbka. Nie przerobiłem dużo, bo nie miało to sensu dla mnie.
I widzowie, witamy u mnie w domku. Stawiam tutaj oczywiście łóżko. Respawn point seta sobie tu dam. Dam sobie tutaj respawn pointa. Tutaj na dole trzeba będzie zrobić trochę inaczej wejście. Nie, to wejście może sobie zostawię. No faktycznie, to wejście sobie zostawię. Ale to, widzowie, trzeba będzie trochę naprawić, ponieważ to jest trochę za mało. Za mały jest ten domek, widzowie. I to tak o wiele dla mnie za mały. Bo przydałoby się jeszcze zrobić tutaj magazyn, trochę go powiększyć, bo ten domek jest, no, mały. Trochę mały ten domek jest. No trochę bym nie powiedział. Bardzo mały jest. Dobra, na razie to wszystko zostawię, ale potem, jak będę może potem trochę bardziej rozwinięty na tym świecie, to może ten domek w tamtą stronę przerobię i zrobię tutaj trochę bardziej taki balkonik. Chociaż nie, zrobię ogólnie, przerobię ten domek bardziej na trochę, żeby był w tą stronę o kilka kratek większy, na przykład raz, dwa, trzy, cztery kratki większy ten domek. Wtedy ten domek byłby już mocarny, widzowie. Jest minut nagrania już 13. A ja nie mam nic zrobionego prawie, tylko znalazłem wioskę już. A dzień jest pierwszy, więc się nie dziwię. Tymczasowo, widzowie, zrobię sobie na zewnątrz drzwi skrzynki. Na zewnątrz, tymczasowo. Dlatego nie zżynajcie mnie w komentarzach, że mam magazyn na zewnątrz. Na razie muszę. Dobra, widzowie, idziemy zbierać teraz kobla na to wszystko. Jak się odciszyłem, to bardzo spoko. Dobrze, że się odciszyłem. No to się wyciszam i macie teraz sam gameplay, jak idę szukać kobla. Pozdro. Mamy cave'a, więc spoko. Idę kopać dalej.
Mamy żelazo, lecimy dalej. O, czekajcie, widzowie. O kurde, prawie spadłem przez to w cave'a. Myślę, że tyle kobla wystarczy. I mogę, widzowie, wracać już do góry. I tam na stronę idę, bo tam jest świerkowy i wioska. Moja wioska. Odcinek z serwera i z kruszonką odcinek będzie najpewniej jutro kolejne odcinki. I jak mówiłem ostatnio, jak napisałem, w weekendy odcinków nie będzie. O kurde. O kurde, nie. Sorry, ale nie jestem jakimś super koksem w PvP. O kurde, trzech! Sorry, mam za dużą czułość trochę. Muszę zmniejszyć. Cholipka! Za dużo ich tu, widzowie!
Dobra, widzowie, idę do mojego domu, mój dom pewnie będzie gdzieś tu. No nie, widzowie. Biedny. Dobra, przeczyszczę mój domek z mobów na szybko. Dobra, widzowie, moby uciekły, to może pójdę spać. Udało się, widzowie! Idę spać i na razie nie wychodzę z domu za Chiny. Nie wyjdę. O kurde. Potem się zbierze piasek. Oczywiście pozdrawiam z tego miejsca rodzeństwo. Moje młodsze rodzeństwo oczywiście. Bo ja nie mam starszego rodzeństwa, więc trochę sad. I domek dostanie tak. Sorry za ten design, ale muszę zrobić taki design, jaki był normalnie na samym początku. No i... Bombiarz! Bombiarz! Bombiarz już przesadza, widzowie. Bombiarz przesadza. No i widzowie, po terenie mam. <laughs> XD totalne. F. F dla terenu. Dziękuję. Sorki, świnko, przepraszam, ale chciałem jedzenie. Potrzebowałem raczej jedzonka. A w domku trzeba wprowadzić lekką, widzowie, modyfikację wysokości. I tymczasowo mój domek będzie w stałej budowie. I to tak mocnej budowie. To takiej bardzo mocnej budowie.
Trzeba, widzowie, go będzie przebudować całego na razie. Łącznie, widzowie, z dachem. Dlatego ten domek jest mój. I to widać już na każdym kroku, że ten domek jest mój. I żaden villager mi tego domku nie weźmie, widzowie. Nie pozwolę na to. Bo ten domek jest mój, ja go sobie zawłaszczyłem. Co prawda był w wiosce villagerów i był na początku tego, ale teraz to jest mój domek. I jeżeli oglądasz do tego momentu, to wiesz, że coś się dzieje. Bo domek się buduje, drewno z dachu zostanie, drewniany dach zostanie rozebrany, a domek zostanie powiększony trochę. Oczywiście mój dom już będzie nawet niezły, wysokościowo. I ja, widzowie, do spania sobie zrobię mały pokoik z droperem na jedzenie. Nie wiem, nie wiem. Widzowie, pamiętajcie, jesteście najlepszą widownią na świecie. W życiu nie miałem, widzowie, lepszej widowni, dziękuję wam za to. A także na planie naszego nowego domku będziemy kończyć odcinek. Sorry, widzowie, ale muszę na razie. Poczekajcie, F1 wcisnę. Potem teraz zrobię F2, screenka. I ja wam, widzowie, bardzo dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się. Wyłączę tylko muzykę. Trzymajcie się, widzowie, i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!